No i siema. Tutaj muszę uważać przy nagrywaniu, bo tu mi się telefon ładuje, bo już mam tak wypieprzoną baterię w telefonie, że niby jest naładowany, a jak się zacznie coś nagrywać albo coś robić na tym telefonie, to moment i jest rozładowany. <laughs> Także tako prowizora i muszę to trochę na to uważać. Tak to wygląda. No i co? Pierwsza jazda za nami w tym roku. Bardzo, 16 luty, bardzo fajna pogoda się zrobiła, ciepło. Ponad 10 stopni, więc pokusiłem się o założenie akumulatora i odpalenia. Jak widzicie, sprzęcior odpala na dotyk rozrusznika, na dotyk guzika od rozrusznika. Oczywiście te pierwsze odpalanie po tylu miesiącach przerwy, to wiadomo, że tak nie zapolił od szlagu, no bo tyle czasu stał, w gaźniku miał sucho, zanim paliwa zaciągnął, zanim co, no to wiadomo, trzeba było parę razy go kopstarterem kopnąć bez zapłonu, bez kluczyka, a potem kluczyk, rozrusznik i już poszedł, nie? No to wiadomo, nie? To po każdym dłuższym przestoju tak jest. To jest normalna rzecz. A teraz, jak już widzicie, jak już paliwo zaciągnął, teraz już od każdego cyknięcia na rozrusznik chodzi, nie? Sprzęt. Pierwsze 50 kilometrów machłem w tym sezonie, dokładnie 52 kilometry tu ciachłem dzisiaj. Fajnie mi się bardzo jeździło. W sumie jest tyle. Dopiero początek sezonu. W sumie jeszcze nie ma sezonu, w sumie jeszcze jest zima. No ale jak taka pogoda, to jak tego nie wykorzystać, nie? Powiem wam, pierwsza jazda od takiego długiego czasu, czasu dłuższego, od dłuższego czasu pierwsza jazda, kurde, banan na gębie był od razu, nie? Jednak daje to frajdę, taki motorek. Pomimo, że to 125, bo ktoś powie, o, ale to powiedział, 125 i frajdę daje, to jakoś 600 może frajdę dawać, albo co innego, a tysiączka, a nie jakoś 125. No uwierzcie mi, że 125 też daje frajdę z jazdy. Też jest fajnie, pomimo, że to mała pojemność.
Także pojeździłem fajnie. Mōm nadzieja, że bydzie coroz lepij, że takŏ pogoda sie utrzyma, to bydziemy już śmigać na bieżąco. Doszła ta owieweczka, ô której godołek. Mówiłem, godołek, no. Miała być niebieska, ale w końcu padło na czarną, bo jednak niebieska to tak mogłaby sie zlewać, nie? Z motorkiem, bo to pod ten sam kolor, a tak czŏrny do wszystkiego pasuje, do wszystkiego odbija, nie? Ten kolor kontrastowo do wszystkiego pasuje. 150 złotych kosztowała plus przesyłka, w sumie 165. Taka owiewka. Trochę to kosztuje, jak za taki kōnsek, kawałek <laughs> plastiku i pora śrubek tam montażowych, mocujących. No ale co, chciałem, to se zamówiłem, kupiłem, co se będę żałował, nie? <laughs> Co dalej? Kuferek. Kuferkiem tak niepewnie jeździłem, tylko ręką go tam z tyłu dotykołek, czy on jeszcze jest, czy mi gdzieś już nie poleciał <laughs> po drodze, czy już gdzieś nie odfrunął, ale trzymał się bardzo dobrze. Tylko dwa minusy jego są. Jeden jest taki minus, że trzeba pamiętać przy wsiadaniu na motor, że trzeba teraz nogę wyżej dźwigać, bo już sobie w niego nogą klupłem. Klupłem sobie już w niego nogą. Trzeba teraz pamiętać o nim, trzeba wyżej nogę dźwigać przy wsiadaniu. To jest jeden minus. Drugi minus to jest to, jak dzisiaj zakładałem akumulator, to żeby tutaj ten boczek ściągnąć, ten plastik, to trzeba ściągnąć kanapę przez to, że ta kanapa zachodzi tu na ten plastik i z tego zaczepu, tu jest zaczep, tu jest zaczep drugi i na dole jest trzeci, to z tego zaczepu nie da się wyciągnąć, bo tu zachodzi ta kanapa i ona musi być ściągnięta, żeby otworzyć to i żeby akumulator założyć. No i co? Odkręcam kanapę, chcę wyciągać kanapę, a tu ząg. Nie ma miejsca, nie idzie wyciągnąć, co teraz? Trzeba było ściągnąć kufer i tą płytę poluzowałem tam na śrubach, żeby ona trochę miała luz, żeby trochę chodziła. I jakoś nie chciałem jej całkowicie ściągać, bo nie chciało mi się, żeby mi te podkładki tam, żeby mi się to wszystko rozsypało, nie chciałem, tylko ją poluzowałem. I jakoś miała troszkę, wiecie, trochę zaczęła chodzić i jakoś tak na styk z bidą wyszło te siedzenie. Także dwa minusy takie kufra. Roz, utrudnione ściąganie kanapy, a dwa, trzeba girę, <laughs> czyli nogę, <laughs> wyżej dźwigać, żeby po prostu wsiadać.
Ale tak to je spoko. No i tak, zrobiłem te 50 kilometrów. Sprzęcior, jak widzieliście, chodzi, zapŏlŏ na dotyk. Tutaj oczywiście felgi mi ôbryzgało, bo trochę za mocno sobie nasmarowałem łańcuch. No ale to trudno, bydzie sie czyścić, tym niy ma co sie przejmować. No i co? Co tu jeszcze? Jeszcze coś chciałem gŏdać. <laughs> Ale już tak, już mi sie zapōmniało. <laughs> No. Aha, no i ta przedniŏ ôpōna już w tym roku, już mŏ na karku 20 tysiyncy przebiegu. Oryginalnŏ jeszcze je, fabrycznŏ. No już sie robi corŏz bardziej gładka. Już bieżnika je corŏz mniyj. Bydzie trzeba w tym roku, jeszcze jã dojeżdżę tyn sezōn i bydzie trzeba jã powoli myśleć ô wymianie. Powoli myśleć ô jej wymianie. No i tak. No i nic. No i chyba wszystko. Póki co. Może go jeszcze rŏz cykniemy. A tu teraz niy cyknie, bo jak chce człowiek nagrać, to akurat niy zapŏli. <laughs> Bo tak zawsze je. Niy, no ta maszyna zawsze pŏli. O, no, aromat by niy zapŏlił, to je niymożliwe. <laughs> O, można se go jeszcze chwila posłuchać. No i tyle. To do następnego. Na razie.